Ciągnik trafił do warsztatu, no ponieważ klient stwierdził, że czasami tak jakby temu ciągnikowi brakowało troszeczkę mocy, żeby sprawdzić przede wszystkim układ wtryskowy, pompę wtryskową, to jest pompa V P, znaczy teraz jest, nie ma jej, bo jest wymontowana, jest w zakładzie yy, w trakcie naprawy, jednak trzeba było ją naprawić. Yy, moduł sterujący pracą silnika i pompa i wtryskiwacze są w zakładzie. Myślę, że jutro powinny być już u nas, może uda się, że będą. No ale przy okazji, jak tutaj mieliśmy ciągnik na warsztacie, wymontowane wtryskiwacze, to tak stwierdziliśmy, że trzeba zmierzyć ciśnienie yy, sprężania. No i w zasadzie tutaj wyszły no, troszeczkę niezgodności, dlatego mamy też tutaj widać głowicę podniesioną do góry, yy, ponieważ na jednym cylindrze faktycznie było trzydzieści i to było na trzecim cylindrze, natomiast tutaj o, mamy wykres.